Cześć, to ja Emika. Właśnie dzisiaj jest 1 grudnia i mam kalendarz adwentowy. Tutaj mam kalendarz adwentowy Psi Patrol. Tutaj ma 24 okienka. I właśnie dzisiaj otworzę jeden na moim odcinku. Pierwszy raz otworzę, tak dla Was i dla siebie też, pierwszy odcinek, pierwsze okienko. Zaraz tu poszukam. Gdzie jest? O, tu jest, mam jedynkę. Wow, mam pierwszą czekoladkę, jak widać. I zobaczę, jak to jest, jaka to jest czekoladka. Tylko muszę, to jest bardzo ciężko, jak to się... Wow, zaraz Wam pokażę. Zaraz Wam pokażę, tylko położę kalendarz adwentowy i na czekoladce jest bucik łyżwy, jedna łyżwa. To później sobie zjem. I właśnie bardzo się cieszę, że dostałam taki ładny kalendarz i będę otwierać te okienka czyli tego kalendarza adwentowego. I bardzo się cieszę ogromnie, że tak mnie oglądacie, mnie. I do zobaczenia kolejnego odcinka. Bye!